Częściej kobiety się przejmują dziećmi, a mężczyźni mniej, a tutaj jest na odwrót. Może to być taka postawa rzeczywiście wyniesiona z domu, gdzie wychowywała nas zimna matka, czyli taka zasadnicza, tylko pewne rzeczy, pewne procedury, nie przejmowała się, nie? A druga matka jest znowu przejmująca. Obie skrajności są złe, obie te postawy są niedobre. Musi być we wszystkim równowaga. My musimy wiedzieć, w jakich momentach możemy zwracać uwagę na dziecko, pocieszać je, pochylać się, a jakie momenty musimy ignorować. Na przykład widzę matki, które na przykład bardzo ignorują, nie? I ja widzę, że dzisiaj rzeczywiście bardzo dużo mam jest takich niedostępnych emocjonalnie, nie? Albo znowu dużo mam, które znowu się zamartwiają, no ale zamartwianie też nie spowoduje, że ty pomożesz dziecku. Dlaczego zamartwianie się jest takim problemem? Bo znowu jest skupienie na sobie. To ja przeżywam, mnie boli, mi jest ciężko. I chodzisz się zamartwiasz, tracisz czas, zamiast się uczyć i to wdrażać w życie, zaczynać to robić.